Dzień dobry. Chciałam zaproponować rozważania na temat przemian, jakie zachodzą w kulturze współcześnie, w świecie zglobalizowanym i w świecie nowych technologii, bo to są te bardzo ważne przemiany, które zachodzą we współczesnym świecie i które no, zmieniają wszystko, prawda? Zmieniają nasz styl życia, zmieniają edukację, zmieniają sposób, w jaki pracujemy, zmieniają sposób, w jaki funkcjonuje nasza rodzina, nasze miasto, ale także globalizacja i rozwój nowych technologii przekształcają to, jak funkcjonuje nasza kultura. I tym właśnie się za chwileczkę zajmiemy. Zaczniemy od tego, że świat stał się ogromnie globalny w coraz większym stopniu. Wszystkie kraje świata są coraz bardziej ze sobą powiązane i to powiązanie dotyczy zarówno gospodarki, jak i polityki. Dotyczy oczywiście też kultury, dotyczy ideologii, no dotyczy po prostu wszystkich obszarów życia społecznego. Co to znaczy, że wszystkie kraje świata są ze sobą powiązane? No tutaj ilustracja, która towarzyszy właśnie tej części naszej rozmowy, pokazuje to na przykładzie t-shirta, czyli jednego z najpopularniejszych elementów naszego ubrania. I jak się przyjrzymy tej mapie świata skonstruowanej właśnie z tego punktu widzenia, no to możemy zobaczyć, że z jednej strony mamy tutaj miejsca, gdzie bawełna jest hodowana, prawda? To się dzieje w północnej Afryce, na przykład w Egipcie, czy w niektórych krajach azjatyckich, takich jak Uzbekistan na przykład, gdzie hoduje się bawełnę. Potem produkuje się przędziwo bawełniane na przykład w Chinach, potem w kolejnych krajach szyje się te t-shirty, produkuje się owe t-shirty, potem się je ozdabia, prawda, magazynuje się jeszcze w innych krajach, no i wreszcie sprzedaje się na przykład w Europie, powiedzmy w Polsce, tak? Czyli ten t-shirt obiega cały świat, zanim dotrze do nas. Właściwie jakbyście się przypatrzyli swojemu śniadaniu, to okazałoby się, że już na talerzu waszego, który mama podaje na przykład, czy sami sobie przyrządzacie śniadaniowy talerz, okaże się, że są tam na przykład owoce z jednego kraju, prawda, kakao z innego, czy że mamy tam jakieś przyprawy, mamy herbatę na przykład, czy mamy kawę, tak? I wszystko to są pewne produkty, które pochodzą z różnych stron świata i możemy zasadnie powiedzieć, że mamy cały świat na swoim talerzu. Są powiązane pod względem politycznym wszystkie te kraje, ponieważ jeżeli cokolwiek zachodzi w jakimś kraju świata, jakieś niepokoje, atak terrorystyczny, czy na przykład upadek jakiegoś reżimu władającego pewnym krajem, to to nie jest sprawa tylko tego kraju, a niestety w coraz większym stopniu wszystko, co się dzieje w jakimkolwiek miejscu świata, wpływa w mniejszym lub większym stopniu na to, co się dzieje w innych krajach świata. Zakłóca na przykład działanie giełdy, wpływa na wartość walut, ale też na przykład tworzy pewien obszar zaniepokojenia społecznego, czy obaw, które związane są, nie wiem, z rozprzestrzenianiem się terroryzmu, czy rozprzestrzenianiem się chorób też, prawda? Czyli w tym sensie mówimy, że cały nasz świat jest taki niezwykle globalny i przemieszczają się osoby, ostatnio troszkę mniej niż zwykle ze względu na pandemię, ale nadal ciągle bardzo dużo ludzi się przemieszcza z jednego kraju do drugiego, przemieszczają się informacje, zwłaszcza dzięki internetowi, ale też na przykład towary czy usługi. Zdarza się, że na przykład gazeta, która jest wydawana w Stanach Zjednoczonych, technicznie jest obrabiana na przykład w Indiach, bo tam jest taniej i można przesłać przy pomocy internetu tą gazetę do Stanów Zjednoczonych gotową do wydania, prawda? Także też usługi czy elementy kulturowe, te elementy kulturowe to mogą być elementy materialne czy niematerialne, to wszystko się coraz bardziej przemieszcza z jednego kraju do drugiego, tworząc tą słynną globalną wioskę, o której pierwszy pisał wiele lat temu, kilkadziesiąt lat temu Marshall McLuhan. Z czego składa się kultura? No, kultura to jest bardzo złożone zjawisko. Składa się z wielu elementów materialnych i niematerialnych, no przede wszystkim z języka, Wartości. Wartości to są materialne lub niematerialne dobra, w stosunku do których przyjmujemy postawę szacunku i do których dążymy. Wartością mogą być pieniądze, ale wartością może być też wolność, na przykład niepodległość, czy powiedzmy sprawiedliwość społeczna. Elementami kultury są ideały, na przykład ideał piękna, ideał pięknej kobiety, czy w ogóle pięknego człowieka, ale też ideał państwa, czy ideał szkoły na przykład, także jest tworzony przez kulturę. Pewne wierzenia i przekonania, niekoniecznie wierzenia nam się od razu kojarzą z religią, ale tu chodzi w ogóle o przekonania. Przekonania na temat tego, co jest prawdą, co jest dobre, co jest złe, co jest piękne, co jest brzydkie. Te przekonania także wchodzą w skład kultury. Następnie są to pewne normy i wzory zachowań. Normy, czyli pewne przepisy regulujące nasze zachowania. Niektóre z nich to są tak zwane silne normy, prawda? Tak jak normy prawne na przykład, czy normy tabu zakazujące pewnych zachowań w kulturze, na przykład jedzenia pewnych rzeczy, czy pewnych zachowań dotyczących relacji międzyludzkich, czy dotyczących na przykład przyrody, otaczającego nas świata, używania pewnych rzeczy. Częścią kultury są także wzory zachowań, takie na przykład jak moda, czy sposób witania się. Do kultury należą pewne symbole, takie jak flagi państwowe na przykład, czy symbole religijne, takie jak krzyż, czy półksiężyc, czy gwiazda Dawida. Kultura to też dzieła sztuki. Znowu mogą one mieć postać materialną, taką na przykład jak ma obraz czy rzeźba, ale dzieła sztuki to także pewne wytwory o charakterze niematerialnym. Wiersz na przykład materialny nie jest, prawda? Znaczy jest materialny w tym sensie, że można go wydrukować, ale sam wiersz jako taki jest pewnym pomysłem i zarejestrowanym w taki czy inny sposób dziełem sztuki, które można wypowiedzieć na głos, ale można też zapisać. No i pewne wytwory materialne, takie, które decydują o tym, jaki jest styl życia w danym społeczeństwie. Do tych wytworów materialnych należą na przykład dzieła architektury, należą na przykład meble, prawda? W niektórych kulturach siedzi się na krzesłach, w innych na poduszkach, ale też czego używamy, jakich narzędzi, na przykład w kuchni, tak? To także są elementy kultury. No i to, co jest bardzo ważne, że niektóre elementy kultury mają charakter taki szybko przemijający, na przykład Niektóre wzory zachowań dość szybko przemijają, niektóre wytwory materialne tracą swoje dotychczasowe znaczenie, czy przestają być użyteczne, tak więc znikają z naszego świata. Język ulega zmianom. Język powiedzmy 20-30 lat temu w Polsce był trochę inny, wielu słów tam nie było, były też takie słowa, których już dzisiaj nie używamy, czy też to samo słowo mogło znaczyć coś innego, więc tu oczywiście mamy do czynienia ze zmianami, ale są też takie elementy kultury, które mają bardzo wysoką trwałość, na przykład wartości są takimi elementami kultury, czy ideały, czy pewne przekonania, więc niektóre przemijają szybciej, czy zmieniają się szybciej, inne trwają nawet przez całe wieki. Kultura też pełni bardzo ważne społeczne funkcje. Przede wszystkim objaśnia nam świat, tak? Daje nam pewne wyjaśnienie świata, żebyśmy rozumieli. To wyjaśnienie nie zawsze jest takie samo jak w innych krajach. Co więcej, może nawet nie być to objaśnianie świata takie zupełnie zgodne z tym, co ustala nauka, ale to jest przekazywane z pokolenia na pokolenie rozumienie świata, prawda? I uczymy się tego od najmłodszych lat. Kultura też tworzy nam te normy i zasady, które ograniczają nasze zachowania, mówią nam, co wypada, a czego nie wypada. Kultura też tworzy te ideały, na przykład piękna czy dobra, ideał obywatela, ideał szkoły, ideał teatru i tak dalej, ale kultura też pełni bardzo ważną funkcję integrowania zbiorowości. Taka zbiorowość jak naród jest integrowana przy pomocy kultury narodowej, prawda? Uznajemy te same wartości, tych samych bohaterów, te same wydarzenia historyczne uważamy za ważne. Ale kultura musi się zmieniać, dlatego że chcemy oczywiście podtrzymywać wspólnotę w ramach społeczeństwa czy w ramach narodu i to jest ważne i to jest bardzo ważna funkcja kultury, ale ona staje się coraz trudniejsza do realizacji we współczesnym świecie, który jest zglobalizowany i wielokulturowy. I kultura nie tylko ma nam zapewniać to poczucie wspólnoty w ramach naszej grupy, na przykład naszego narodu czy naszej grupy religijnej, ale też stwarzać nam możliwości funkcjonowania w tym świecie kulturowym, dostarczać nam pewnych uzasadnień, pewnych wartości, które mogą się w tym świecie wielokulturowym przydać nam. No więc kultura się tak czy inaczej musi zmieniać. To jest bardzo szeroki temat, my sobie go w całości nie będziemy tutaj omawiać, bo nie starczyłoby nam tego krótkiego czasu, jaki jest przewidziany na tą naszą dzisiejszą rozmowę, więc zajmiemy się tylko takimi dwoma wątkami, prawda? Więc po pierwsze, jak się zmienia kultura w globalnym świecie. Zanikają pewne lokalne elementy kultury, czyli to, co było ważne dla naszych pradziadków, na przykład prapradziadków, tak? Pewne słowa, pewne sytuacje, pewne tradycje mogą zanikać, a z drugiej strony upowszechniają się pewne elementy uniwersalne. Na przykład prawie wszyscy mówimy sorki, tak, co jest takim elementem języka zaczerpniętym z języka amerykańskiego bardziej, z angielskiego, ale takiego właśnie amerykańskiego. Upowszechniają się pewne uniwersalne wartości, prawda, bo w skali świata potrzebne są takie wartości, które by nas integrowały nie w naszej tylko jednej małej grupie, ale na przykład w ramach Unii Europejskiej, czy nawet w ramach całego świata, więc taką uniwersalną wartością staje się, powiedzmy, tolerancja, która niekoniecznie wcześniej była elementem naszej kultury, ale teraz już powinna być, jeżeli chcemy funkcjonować w skali świata. Upowszechniają się pewne symbole. No, takim symbolem mogą być te złote łuki McDonalda, czy na przykład symbol Coca-Coli, prawda? Wszyscy je rozpoznajemy, co oczywiście nie przekreśla nam naszych symboli dotychczasowych narodowych, ale niektórzy z nas lubią mieć na przykład koszulkę ze znakiem Nike, powiedzmy, czy kubeczek Starbucka. No i to w tym nie ma nic złego. To nam pozwala czuć się właśnie częścią tego globalnego świata. Zmieniają się też pewne normy, właśnie normy dotyczące tej wielokulturowości. Dodają się nam nowe ideały do tych ideałów tworzonych tradycyjnie przez naszą kulturę, na przykład ideał człowieka i obywatela, który kiedyś był ideałem człowieka i obywatela Polaka, to dzisiaj jest ideałem człowieka i obywatela Europejczyka, czy człowieka i obywatela w ogóle, prawda? Ale też zmieniają się nasze zwyczaje czy nasze obyczaje.
Z kolei jeśli mówimy o zmianach w kulturze pod wpływem rozwoju internetu, jak chcemy powiedzieć, jak się zmienia kultura w tym nowym informatycznym świecie, to musimy się zastanowić, co się dzieje dzięki temu, że jest internet, że są nowe technologie, są nowe sposoby komunikowania się, że upowszechniają się media społecznościowe, z których większość z nas korzysta. Co się dzieje? No, powstają nowe elementy kultury, na przykład zmienia się język. Prawda? Są nowe elementy języka, za chwileczkę Wam pokażę kilka takich przykładów. Powstają też nowe zasady i normy, na przykład istnieje coś takiego, co się nazywa netykietą, co dotyczy zachowania się w sieci, prawda? Tego wcześniej, zanim nie rozwinął się internet, w ogóle nie było. Ale też zmieniają się oczywiście nasze wartości, bo musimy teraz myśleć o tym świecie nowych technologii, nowych możliwości, które nam się stworzyły i pewnych możliwości działania, które nam się rozszerzyły dzięki nowym technologiom i to musi wpłynąć na to, jakie uznajemy wartości, co uznajemy za ważne i jak chcemy traktować człowieczeństwo, prawda, jak chcemy mówić o tych najważniejszych dla nas sprawach, takich jak rodzina czy patriotyzm. Tu jednak <clears throat> wpływ tych nowych technologii i naszego bezustannego połączenia ze światem powoduje, że musimy się nad tym zastanawiać. Zmieniają się wzory zachowań, naszych zachowań właśnie związanych chociażby z takimi sprawami jak odbieranie telefonu w trakcie zajęć na przykład, czy nasze przekonania na temat tego, co jest słuszne, a co nie, jak się należy zachowywać. No i tu mamy nowe sposoby komunikowania się, kilka przykładów zupełnie nowych słów, których się uczymy i które stosujemy. Mówimy face, mówimy fake, mówimy fame, mówimy noob o kimś, kto jest nowicjuszem, kto się nie zna, mówimy selfie, mówimy o lajkowaniu albo o dissowaniu, prawda? Jeżeli kogoś lubimy, to lajkujemy, jak nie, to dissujemy. <clears throat> Czy mówimy o pewnych nowych elementach naszego świata, takich jak viral. Stosujemy mnóstwo najrozmaitszych emotikonek, tu mamy takie przykłady. Stosujemy też pewne takie nowe sposoby komunikowania się związane z wykorzystaniem właśnie możliwości sieci. Ale pod wpływem rozwoju internetu czy nowych technologii Powstają nowe dziedziny sztuki i nowe formy sztuki. Powstają na przykład takie dzieła sztuki, które bez nowych technologii nie mogłyby powstać, gdzie poddaje się na przykład pewne fragmenty rzeczywistości oddziaływaniu tych nowych technologii, na przykład używamy jakiegoś ogromnego powiększenia pewnego elementu rzeczywistości, na przykład włosa, czy jakiegoś czułka, powiedzmy owada, i powstają jakieś niezwykłe obrazy, które wyglądają jak obrazy całkowicie kosmiczne. Mogą się one podobać lub nie podobać. Możemy się zastanawiać, czy bardziej prawdziwy jest świat, na który patrzymy gołym okiem, czy jak patrzymy na coś w powiększeniu na przykład 100 tysięcy razy, prawda? Bo to jest taki fragment rzeczywistości, który będzie wyglądał jak niezwykłe dzieło sztuki. Ale też możemy tworzyć dzieła sztuki, które wykorzystują na przykład pewne zasady fizyki, które pozwalają nam na przykład uruchamiać pewne elementy, tworzyć ruchome dzieła sztuki, które będą się zmieniały w zależności od naszego nastroju, czy w zależności od tego, jaki strumień światła na nie skierujemy. Więc to są w ogóle fascynujące rzeczy i no, pomyślę sobie, że może ktoś z Was będzie próbował takie dzieła sztuki tworzyć. Weźmy przykład Ramy Allena, który stworzył takie narzędzie do oglądania dźwięku. I mamy tutaj przykłady rzeźb, które są właściwie zbudowane z głosu ludzkiego. To znaczy to narzędzie See Sound, czyli zobacz dźwięk, przekształca nasz głos w cyfrowe rzeźby, tak? I można słyszeć ten dźwięk, a jednocześnie zobaczyć pewien kształt. I w zależności od tego, czy mówimy głośno, czy mówimy cicho, w jaki sposób modulujemy tą swoją wypowiedź, czy mamy głos niski, czy wysoki, powstają inne kolory, powstają inne kształty, no i możemy wręcz eksperymentować sobie ze swoim głosem, żeby tworzyć coraz to inne, niezwykłe, wirtualne rzeźby. Mamy też nowego typu galerie i muzea. Oczywiście ich jest mnóstwo, ale chciałam przywołać tutaj jedną taką galerię, która Być może Was zainteresuje. Niestety w tej chwili ta wystawa jest zamknięta z powodu pandemii, no ale nie zginęła, będzie. To się nazywa Futuronauci. To jest takie doświadczenie realizowane w Krakowie w Muzeum Inżynierii Miejskiej i to opowiada nam o historii różnych odkryć inżynierskich i trzeba najpierw się przebrać w kombinezon ochronny, potem przejść przez śluzę, odciąć się od realnego świata i możemy tutaj właśnie odkrywać samodzielnie pewne informacje, pewne tajemnice. Dostajemy kontekst fabularny, czyli pewną opowieść i możemy prowadzić swoje samodzielne poszukiwania. Popatrzcie, jak wyglądają zdjęcia właśnie z tego Muzeum Inżynierii Miejskiej. Tu jest plakat tych futuronautów, tutaj jest jedno z pomieszczeń, a tu uczestnicy przebrani w te białe kombinezony. Więc myślę, że to jest bardzo ciekawa idea. Te pomieszczenia wykreowane są właśnie przy pomocy nowych technologii. Ale weźmy jeszcze inny przykład. Jest takie przepiękne muzeum w Prowansji. To muzeum jest umieszczone w starych kamieniołomach. Tam wydobywano wapień. I teraz jest taka przestrzeń, z której usunięto znaczną część tego wapienia. I w tej przestrzeni niezwykłej, przedziwnej odbywa się spektakl multimedialny, bo mamy tam zarówno dźwięk, jak i animację, tak? I wyświetla się na tych porowatych kamieniach wapiennych obrazy znanych artystów i to jest coś w rodzaju takiej innej rzeczywistości, tak? Bo to jest trójwymiarowa rzeczywistość, jakby wchodzimy w taką przestrzeń, która może być przestrzenią na przykład takiego malarza jak Gustav Klimt, jeśli akurat jego obrazy są użyte, tak jak tu na tym dolnym obrazku, ale może to być na przykład Vincent van Gogh. W każdym razie tworzy to jakieś niesłychane wrażenia wzrokowe i jesteśmy w środku takiego spektaklu, więc myślę, że to też warto, jeśli kiedyś będzie taka okazja, żebyście pojechali do Prowansji, warto Muzeum Carrières odwiedzić. Ale oczywiście zastosowanie komputera, zastosowanie nowych technologii to nie tylko wystawa czy takie właśnie doświadczanie rzeczywistości jak w Futuronautach, bo można tutaj mówić o tworzeniu dzieł poetyckich i prozatorskich przez internet. Jest taka cyfrowa gra poetycka Jasona Nelsona z 2011 roku. Game, game, game and again game, tak? Cały czas gramy poetycko, tak? Czyli tworzymy pewną twórczość wraz z komputerem, ale też możemy sobie obejrzeć w Electronic Literature Collection, w tej kolekcji literatury elektronicznej, najrozmaitszych aplikacji, mnóstwo najrozmaitszych aplikacji czy gier właśnie takich literackich. Możemy zobaczyć, co może zrobić komputer z naszym pomysłem na wiersz czy opowiadanie, prawda? Czy jak można wykorzystać możliwości komputera, możliwości cyfrowe do stworzenia zupełnie niezwykłej prozy albo wiersza, jakich sami nie potrafilibyśmy stworzyć. Tu mamy przykład wiersza poetyckiego. Ta strona internetowa, która tam jest wpisana u góry, to jest właśnie ta strona, na której generuje się takie wiersze. No i mamy tutaj przykład wiersza stworzonego przez komputer. Jak czytam ten wiersz, to myślę sobie, że jest on równie dobry niż jak wiersze, no, znane mi wiersze innych poetów. Może nie jest taki łatwy w zrozumieniu, ale na pewno robi na nas wrażenie. Tutaj jest właśnie taki przykład, jak się robi taką matrycę, prawda, do tworzenia wierszy elektronicznych, więc też myślę, że warto się nad tym zastanowić, warto pomyśleć o tym, jak wykorzystać komputer właśnie dodatkowo, żeby nie tylko zapisać na nim swój pomysł na wiersz, ale właśnie wykorzystać te możliwości generowania jakichś dodatkowych efektów. No i na koniec chciałam Wam powiedzieć, że całkiem niedawno odbyła się ciekawa uroczystość, a mianowicie zaprezentowano 10. symfonię Beethovena. Nie wiem, czy wiecie, ale Ludwig van Beethoven napisał tylko 9 symfonii, a ta 10. była zaplanowana, natomiast nigdy nie została ukończona. Beethoven zostawił dwa króciutkie fragmenty tej symfonii projektowanej, zostawił też pewne zapiski, no i powołano zespół w 2019 roku, który zaczął analizować te zapiski van Beethovena, analizować również inne jego symfonie. No i wykorzystano sztuczną inteligencję, która, a można powiedzieć, że stworzyła tą 10. symfonię, włączając w nią te fragmenty, które zostawił Ludwig van Beethoven. No i został ten utwór zaprezentowany publiczności. No, nie wszyscy byli zachwyceni, ale w każdym razie jest to bardzo ciekawy pomysł na to, że można stworzyć dzieło muzyczne trochę na wzór, prawda? Więc jak widzicie, macie przed sobą mnóstwo możliwości także w kulturze. Rozmawialiśmy wcześniej o nowych zawodach, które w erze internetu i sztucznej inteligencji pojawiają się, że 65% obecnych uczniów będzie pracowało w zawodach, których jeszcze nie ma. Myślę też, że bardzo wielu artystów, tych, którzy jeszcze nie wiedzą, że są artystami, czy że będą nimi w przyszłości, być może też będzie pracowało przy pomocy sztucznej inteligencji. W każdym razie, cokolwiek będziecie robili, życzę Wam, żeby to były dzieła ciekawe i akceptowane i oglądane przez wszystkich. Bardzo dziękuję.